Dzień dobry Państwu. Dzisiaj skomentuję, czy powiemy sobie o parkowaniu na terenie miasta i działania policji w tym zakresie. Jak już sygnalizowałem w poprzednim filmie, w poprzednim wideo, niektórzy mieszkańcy, ci co nie są związani blisko z burmistrzem, czy nawet gdzieś pojawiły się jakieś krytyczne uwagi na temat działań naszych władz, przypadkiem napotykają na represje ze strony policji w przedmiocie parkowania, niewłaściwego parkowania. Co do formalnego aspektu nikt nie ma złudzeń ani wątpliwości. W Kazimierzu wolno parkować wyłącznie na parkingach, no chyba że gdzieś na obrzeżach dalej. Ale tak to wygląda. W centrum miasta mamy strefę ograniczonego ruchu, no tam wyłącznie możemy parkować w miejscach wyznaczonych. Natomiast obraz, jaki się wyłania, jest następujący. Osoby związane z burmistrzem czy należące do zaplecza politycznego mogą więcej niż zwykli mieszkańcy. Przejeżdża policja, nie reaguje. Mam film z jesieni, gdzie zrobiłem fragment filmu, jak przejeżdża policja obok źle zaparkowanego samochodu, nie reaguje. Dostałem też film od mieszkańca, gdzie w sposób skandaliczny zachowują się funkcjonariusze. I teraz, proszę Państwa, do czego zmierzam? Ja w żaden sposób nie winię policjantów, dlatego że jeden z nich swojego czasu powiedział mi: Janusz, co ja ci będę mówił, wiesz jak jest. No i ja wiem jak jest. Burmistrz Kazimierza Dolnego, zblatowany z komendantem, tak, nie dość i z poprzednim, i z obecnym, nie ma znaczenia. Już pomijam fakt, że są z jednej miejscowości, mieszkają prawie na tej samej ulicy, tam na rękę podać obok, nie wiem, może się spotykają, nie wiem, ale może się spotykają gdzieś po środku, a po środku między burmistrzem a komendantem <laughs> jest grota, była grota, restauracja. No, trochę sobie jaja robię, ale nie wygląda to dobrze. Otóż dzisiaj Idę sobie i kolega burmistrza, zaparkowany samochód na rynku. Ja rozumiem, na skrzyżowaniu w rejonie rynku. Ja rozumiem, że jeżeli jest potrzeba i tutaj nie ma problemu, ale pan sobie z kolegami ustalają kolejne jakieś działania, być może przeciwko mnie. Pije sobie kawkę, jedzą lunch, nie wiem, cokolwiek. I nie muszą się obawiać. Policja nie reaguje. Dlaczego? Dlatego, że mają takie wytyczne. Oczywiście to jest nieformalna rzecz. I pani Moniko Kubisiarbuz, czekam, bo mam film dla policji z udziałem radiowozu, bo chcę to pokazać komendantowi. Czekam na to zapowiadane przez panią spotkanie z mieszkańcami policji. I w żaden sposób nie chcę, żeby funkcjonariusze mieli jakiekolwiek kłopoty. Jakbym chciał to zrobić, już bym to zrobił. Nie, nie, nie. Nie na tym rzecz polega. I nie na tym rzecz polega, żeby również tych ludzi z zaplecza politycznego karać, ale na litość Boga to widzą ludzie. Wczoraj zamieściłem te uzasadnienie nagrody dla burmistrza. No wiem nieoficjalnie ze środowisk związanych z wojewodą, że taką wersję otrzymali. No wiadomo skąd. <laughs> No głupio było napisać 110 tysięcy. Panie burmistrzu, niech pan coś napisze, ale takiego, żeby nie kompromitował pan urzędu, bo te zasługi, które pan sobie przypisuje, są nieprawdziwe. Odniosę się do tego wkrótce, ale nie, to nie jest przedmiot dzisiejszego komentarza. Przepraszam za tą wstawkę, ale przypomniała mi się właśnie dzisiaj rozmowa, którą mi zwrócił mieszkaniec. Także tak to wygląda, czyli tak, ludzie związani z burmistrzem mogą nieporównywalnie więcej i mogą liczyć na przymykanie oka przez policję oka. Temat kolejny. Dostałem zdjęcia z tego słynnego dębu, gdzie odłamał się konar. Proszę Państwa, no, ja liczę tylko na to, że zostanie to zrobione porządnie. Nie dlatego, że to jest koniec świata, jakby te drzewo wyciąć. Nie. Problem polega na tym, że również i w tej dziedzinie urzędnicy łamią prawo. To jest dąb.
gdzie na górach, z uwagi na to, że rodzina związana z byłym burmistrzem, ówczesnym Grzegorzem Dunią, dostała pozwolenie na wycięcie kilkusetletniego zdrowego dębu, tylko po to, żeby wykopać koszyk kartofli więcej, bo jak wiemy, dęby czy drzewa generalnie głuszą rośliny, zagłuszają, zabierają wodę, stwarzają cień, no i z tego tytułu są mniejsze plony. Ale proszę Państwa, teraz te pole leży odłogiem, a sprawa miała miejsce w 2013 roku. Może do tego kiedyś szerzej wrócę i udokumentuję Państwu na zdjęciach, bo mam te zdjęcia, gdzie osoba związana z burmistrzem w trybie natychmiastowym w ciągu jednego dnia fadromo wykopali korzenie tego gigantycznego, kilkusetletniego dębu, a wszystko formalnie się odbywa ok. Jest dokument, jest pozwolenie, tylko dlatego, że osoba związana z urzędem dostała od koleżanki glejt, że może wyciąć kilkusetletnie drzewo. Oczywiście z tego tytułu miałem, bo wtedy byłem radnym, miałem trochę uwag i słusznych uwag od mieszkańców, dlaczego tego nie podniosłem na forum. Ja trochę próbowałem, no ale wtedy <laughs> również była ta grupa ludzi, która jest obecnie, która nie dawała możliwości zabrania głosu, czy wręcz dokumenty były chowane do głębokiej szuflady. Ale mam nadzieję, że ta sprawa tego dębu koło cmentarza, gdzie odłamał się konar, będzie załatwiona. Zresztą obiecał to pan Aleksander Adamski na swoim Facebooku, napisał, że sprawy będzie pilnował tylko po to, żeby ludzie mieli poczucie, że mieszkają w państwie prawa, a nie w bananowej republice. Na dziś tyle. Zapraszam Państwa do komentowania i niebawem kolejny film.